Witamy bardzo serdecznie. Tym razem już w starym składzie.
Tak, jest.
Wróciłem, tak, niestety choroba była, nie pozwoliła mi to, tutaj przyjechać, nagrać. Niestety kolega bardzo dobrze mnie zastąpił. Przynajmniej mam taką nadzieję, że to bardzo dobrze odebraliście. W takim razie już nie ma co, już jakby nie wiem, jak to Tomuś wcześniej powiedział, nie ma co już zawracać im głowy, zaczynajmy. Nie wiem, ostatni odcinek z tego co jak oglądaliście oczywiście był całkiem spoko. Mam nadzieję, że Tomuś wam zapełnił, zapełnił wrażenia.
Przynajmniej się nie jąkałem przy każdym słowie.
No widzisz, Tomeczku, stres, poza tym mam taką chorobę, wiesz. Zawsze na mnie mówili jąkała, jąkała, kurwa i duże uszy. Nie no, żartuję.
A potem ja przeklinam.
Ja nie przeklinam, bo to nieładnie.
To zacznę ci liczyć od teraz, już masz jeden.
Dobra. Wy też jakbyście mogli, to możecie liczyć. Później wpiszcie, piszcie w komentarzach, ile razy przeklnąłem.
Ja sobie włączę stoper.
Mam nadzieję, że ani razu.
Bo dałeś im zajęcie.
Tak, mam nadzieję, że, że ani razu.
Pamiętaj, że z kamerą na ten. F. Bandaż. Prawo. Tu.
Zużyłeś wszystkie?
Nie. Ogółem mógłbyś coś mówić, nie wiesz, no ja bym się nie obraził.
Widzowie chyba też nie. Ja się nimi bardziej przejmuję niż tobą.
No to mów coś do nich.
No Tomeczku, a co tu mam mówić? Powiedz mi, jak na razie to sprawdzamy, co tu leży.
No i właśnie coś tam leży.
No dobra, mamy fajnie. O, proszę, proszę Państwa, tutaj na prawym e, dolnym rogu biurka, które jest, obstawiam, że z buku, widzimy skrzynkę. Ta skrzynka jest pusta.
A tam jest pomieszczenie.
W którym byliśmy.
W którym coś leży, tylko idiota nie widzi.
Kartka. Teraz, jak stąd wyjść? Powiedz mi, Tomeczku, czy ty byłeś tutaj już?
Przez drzwi.
Ty tu powinieneś informatorem zostać. Ty tu takie masz cenne rady, że... Nie wiem, szukamy, nie ma tu jakiegoś żadnego wyjścia ani nic. Nie wiem, to już wszedł, zgubiliśmy się. No, spoko. Kiedy majówka weszła za bardzo, nie? Musiał dobry melanż być.
No spokojnie. Nie wiem właściwie, czego my tutaj szukamy. Czyli jednak dobrze poszliśmy. Co mnie dziwi. Nie spodziewałem się takiego, takiego, takiego obrotu sytuacji. I jak to masz, jakie masz wrażenia?
Zerowe. Jak na razie.
How do I get over there?
Ktoś w krzakach leży.
I can climb that. Just need something to stand on.
Mm.
Będziesz taranem?
Oj.
Ciśniesz ten alt?
Dobra, mamy to. Ona... Jest ktoś? Ona chyba poszła, nie? I teraz... Yy. Ja bym do niej podszedł, ale nie wiem, czy można. Fuck! Koń, konik, konik.
W lewo. Tam coś leży. Tam coś leży.
Gdzie?
No tu.
Starczy.
Bandaż.
Przyda się.
Pamiętaj jak ten, o kamerce.
Ja ją... Ja ją zrobię.
Już to zbyt szybka nie jest. Dziwiłbym się, jakby się jej nie zrobił. No, to nam to nie wychodzi.
Mój Boże, z całego serca przepraszam.
Kamera.
Ja nie wiem, gdzie mamy iść do końca. Może tu drzwi? Nie. Jak ktoś ma jakiś pomysł, z chęcią posłucham. Czy te drzwi?
Baby z nożem nie ma.
No, pocieszające.
A, to tutaj Jezusa ukrzyżowali.
Ej, no właśnie tak samo pomyślałem, nie? O, tu się świeci. Coś fajnego może będzie. Bandaże. Zawsze się przydadzą.
Ciśnij H.
Boże, jak człowieku chapnął, to jakby człowieku jak... Jak murzynek na jedzenie.
Chapnął?
Chapnął, widziałeś to jak człowiek ukradł to? I serio, raz byłem kiedyś w K F C we Wrocławiu. Taki cygan do mnie podszedł i mi ukradł jedzenie.
Drugą siekierę w plecy chcesz?
Nie podchodź.
A sympatycznie wygląda. U mnie takie panie starsze na Kranowie mieszkają. Ja szukają coś, co wygląda na kaplicę i tyle. Zapisywanie. Fuck.
No to już cię coś goni, możesz uciekać.
No, no, nie wiem gdzie. Biegnij, biegnij.
No tam, gdzie przybiegłem, no tak, schowajmy się w trawie. Prawo, lewo.
Ona jest za mną, ona jest za mną.
Coś ty sufit sprawdził?
On nie chce biegać. Zmęczył się. Zaraz dostanę kosę w plecy.
Wiesz, że biega się z shiftem?
Ale jest zmęczony, on nie chce biegać. Widzisz?
Ty też tak szybko przestajesz biegać, jak coś cię goni?
<laughs> Oj! Jest. Tędy, tędy. Dawaj. Tutaj. Otwarte, zamknięte. Przeskak.
Przez płot. Nie.
Ja się boję. Biegnij. Czemu nie chce biec? Ona też się powinna zmęczyć! <laughs> No czemu ona się nie męczy?
Jak będziesz tak trzymał cały czas to H, to zgaduję, że nie odpocznie se chłopak.
<laughs> Nie. Czemu ona się nie męczy?
Lepsze byłoby pytanie, dlaczego ty nie uciekasz, ale...
No bo dostał kosę w plecy, człowieku nie mógł biegać.
Jak dostajesz kosę w plecy, to też ci nogi odpadają? Jakbyś dostał w nogę, ja bym się nie dziwił, człowieku, ale w plecy?
Dostałeś kiedyś kosę w plecy?
Na ostatnim odcinku dostałem dwa razy.
Patrz! Trzeba, trzeba ją staranować. Staranujemy ją. Albo nie, albo nie. Trzeba, wiem, ja już mam pomysł.
Pierwszy raz w życiu.
Patrz, jak ja ją zrobię. Ona pójdzie za mną. Wiem, co trzeba zrobić.
Zaraz się zmęczysz i będzie po robieniu.
Wiem.
Poczekaj, weźmy, żeby na telefonie nic nie pisało. Dobra.
Słyszę ją. Tylko ja, czy nie? Trzeba chyba to przepchnąć.
Możesz kliknąć Alt i sprawdzić, czy jest za tobą.
Jest za mną, jest za mną! Czemu?
Chcesz się zmienić?
Nie. Ja to ja dam radę.
Dobra.
Ja bym dawał w długą, nie?
Czekaj. Ja też.
Wiesz, że tu nie było gdzie uciekać?
Jak to nie? Patrz. Dobra.
No właśnie widzę.
Wiem, mam pomysł, patrz. Którym się, którym... Nie wiem.
Kontrolem.
Tak myślałem.
To nie wiem, czemu tego nie zrobiłeś.
Nie chciałem ryzykować. Ej, właśnie, ona chyba nie umie przechodzić takimi, pod takimi wąskimi, nie?
Nie.
Właśnie. Jak będziesz widział, gdzie to jest, to mów.
Prawej.
<laughs>
Było wejść do beczki. Na co?
Dobra, dobra, zostawiam ją. Dla pewności. Idziesz. Nie, no! No nie da się!
No jak się stoi w miejscu, na pewno.
A! Myślałem, że już mnie zabiła. Przyspieszaj, przyspieszaj. Ja wierzę w ciebie, on się rozpędzi w końcu. Oj, oj.
Do beczki może się schować.
A ja nie chcę do beczki, chcę tutaj. Idziesz, idziesz, jesteś, jesteś w domu. Mistrz.
Mając swoje szczęście, zaraz tam z przodu przyjdzie.
Nie przyjdzie, nie może. Tam chyba nie ma przejścia nawet.
Jest.
Fuck! Nie ma.
Jest.
Gdzie tu masz przejście? A, to właśnie, niech idzie tędy, ja ją... Ona tu jest, czy jej nie ma? Dobra, zobaczymy. Nie ma, pchamy.
I, kont i wiesz, kontrol trzymaj, czy nie idzie z tyłu. No, trzy.
Idzie, idzie, idzie!
Co zrobiła?
Nie wiem, przebiegła, widziałem ją. Idziesz, jeszcze kawałeczek. O, dobrze.
Ale wiesz, ona zrobiła dziurę z lewej?
Tak?
Chyba tak.
A nie z tej... Uff, się przestraszyłem, że to ona.
Słuchaj, jeszcze kawałeczek zostało tam tylko przejść, nie? Prze, prze, przesunąć ten, ten.
<laughs> Czekaj, jakbym tak się wychylił? Dobra, pchamy.
Ciekawi mnie, czy nie ma jej z przodu. Ale dobra, pchaj, pchaj, do przodu. Kontrol. I do przodu skacz.
Biegnij, biegnij, ziomuś! Skacz! Skacz, ja, ja w ciebie wierzę! Jest! O, nie! Czemu jej nie uderzysz? Dobrze! Mój człowiek! Jest! Z buta! Z buta jej wiedź! Jest!
Dawaj kontrol, żeby widzowie coś widzieli. Znaczy, nie kontrol, ten.
A ja teraz zacząłem go szanować. Szanuję tego człowieka.
Nie no. On jest teraz z mojej ekipy, nie? To jest mój ziomuś.
Wojtek, telefon ci dzwoni. Mamy grubasa. Again.
Outlast jeden.
Jaki jeden?
Jesteśmy w kaplicy. A może...
Zadowolony jesteś z tego?
Czekaj. Wiesz, co teraz zrobię?
Będziesz teraz tym? Przyjdzie ta baba do ciebie, będziesz się ją spowiadał.
Tak, chcia...
Rozumiem.
chciałem poczekać, aż ktoś przyjdzie.
A ja go wyspowiadam. Mary.
Boże, jakie te narzędzia tortur.
Ale to kaplica jest.
Pobawiłoby się.
My name's Blake.
Ale byś tu imprezę zrobił. Obcy.
O, tu jest.
The father! I'm not anybody's father.
Ojciec?
I just...
Judasz.
Kill me!
Judas.
Judas.
Kill me!
Zabij mnie, musisz mnie zabić.
Knoth is coming back.
On by był dobrym sprzedawcą.
Mary.
Czemu?
Bo by, bo by to <laughs> dobrze wydawał.
Talk.
Ale to było suche, człowieku.
He won't have reason to hurt her.
Teraz będziesz go tak nagrywał przez dłuższy czas?
Nie no. Oj, ktoś idzie? Schowam się. Dla pewności.
Teraz w drugiej kaplicy? Jednego wy...
Zapisywanie. Czyli coś się stanie, patrz.
Zawsze się zapisuje. Jednego wyspowiadałeś, teraz drugiego. Weź wyłącz ten.
Idzie.
Ale wyłącz ten. No, jak... No właśnie.
We found her, Josiah, trying to flee amongst the Skaal.
Znaleźliście ją?
Not the actions of a woman unburdened
Tylko wiesz, może nie wychodź stąd w razie czego, nie?
No właśnie, tak dla pewności wolę zostać.
by an immaculate.
Jest.
O, tu jest ktoś. Nie, nie włączaj na razie tego.
Answer you, you can wait, He can't see you.
Wyłącz... Yy, o. To ten grubas jest?
Tak, to chyba...
Weź oddal tą kamerkę, no nie po cholerę tak żeś to blisko zrobił.
To on.
A zobacz, w ostatnim odcinku moim mieli maczety, teraz mają siekiery. Człowieku, level w górę.
No dokładnie, człowiek, to, to, to samo pomyślałem.
On chce się spowiadać? Nie. Ej, kogoś przywiązują do tego?
God hates vanity. So do I.
O! Ładnie, dobrze.
The outsider woman has this world's destruction in her
Ale po co ty tą kamerę trzymasz? Bo ja nie rozumiem dalej.
No bo,
Wyłącz tą kamerę!
womb. But Val and his apostate store
bo go lepiej widać.
Nie.
away the unborn enemy. The fiend's father is a skink. She will bear her filthy yield before dawn.
Ej, mam teraz pomysł. Jakbym szybko wyszedł, ten go tymi drzwiami, wiesz.
We have only these few hours to find her and
Nie?
Jak go ten?
kill her and save this paradise
No?
A może nie róbmy tego.
from hell everlasting.
Chyba już się nawet nie da.
Where is she? Where did Val take her?
Jaki grubas.
This is for you, Josiah. Make the woman scream.
Oj, rozciągają ją. No, weź się przesuń.
Where's the woman? The womb that harbors the Antichrist.
Kurde, trzeba było w tamtej być. Byśmy mieli lepsze widoki, człowieku.
Grubasie, przesuń się. Patrz, jak je rozciągają. Patrz, jak to leci. Obczaj to. Patrz.
Tell Josiah to make it stop. God ain't got ears for simple whores.
Masakra.
Oh God, please!
A, ten jest przywiązany, myślałem, że przykuty.
Where is the woman? Where did Val take her?
Patrz. Jak się rozrywa skóra.
Ale wiesz co, mógłbyś wyłączyć tą kamerę, bo cholera widać mniej, nie? Tak to widać i tego, i tamtego lewym okiem. Jak kobra, wiesz, jednego tu, drugiego tam.
Co na gru... Na grubasa chcesz patrzeć?
Nie, ale na gościa w kierownicy.
The mines! Up the mountain. Val has her in the mine. You'll never get her back! Not before the birth!
Rozumiem, że chodzi o tych, e, tych, anty...
We cannot fail.
O tych heretyków, nie?
No tak, dokładnie właśnie.
Tak, no.
Czy zgaduję, że oni mają iść, a my pójdziemy.
That's enough.
A, bo to jest pewnie nasza koleżanka.
A, go siekierą ty. Dwa razy.
Give the woman rest.
A. Patrz. Dobry moment. Kości popękały. Nie, ten gość się na nas patrzy. A nie, dobra. Miał zeza tylko. Nie wiedziałem, w którą stronę się patrzy, nie? Dobra, oni sobie pójdą.
Mines. Where the fuck are the mines?
Dobra. Teraz mam świetny pomysł.
Wiesz, co jest teraz świetnym pomysłem?
No. Chwila, ale mam... Je... Dobrze, zaraz, zaraz zrobimy to, tylko jakbym chciał wyjść. A, tu, tu. Tu było wyjście? Czekaj.
To wiesz co, dobrze, że wybrałeś to miejsce, bo drugie byłoby gorsze.
Tak! Ej, przemyślałem to. Czekaj.
Ale widziałeś kiedyś takiego jogina?
Nie. Dobra, nie da się już jej niestety rozciągnąć. Myślałem, że będą dodatkowe wrażenia. A w ten czas miał, był zapis, więc takie...
Nie było.
Nie było jeszcze. Ale to w takim razie jeszcze przejdziemy do ostatniego zapisu. Był zapis. W takim razie...
I coś się dzieje.
W takim razie idź, Tomeczku. Uciekaj! Uciekaj!
Wiesz co, chciałem mieć...
The outsider! He was in the chapel!
Okej.
Ja z takimi kiedyś walczyłem.
Oh, shit.
He? A nie. <laughs>
<laughs> Zamknąłeś jedne drzwi.
A to jeszcze raz, jeszcze jedna rundka. <laughs> Chodź tu. Mam maczetę.
<laughs> Tomeczku, ty, ty ich tak wołasz, jak nie wiem na co.
Lecimy. Hyc!
E, to taki wariat jesteś.
Hyc!
Biegnij, biegnij.
Ale ja sprytny byłem.
To taki drugi MacGyver, człowieku.
I teraz połączenie. Kubica, Usain Bolt i do przodu.
Do przodu? Oni biegną. Oni biegną.
Biegą.
Ja się zmęczył.
Ej, pobaw się w Rambo. Jak ich zabijesz teraz, to jesteś har...
No weź biegnij, gnoju!
Czekaj, ja będę miał do ciebie szacunek. Jak ich zabijesz. Masz deskę, przez deskę do góry.
Przez deskę?
Przez deskę do góry.
Chyba nie.
Dobra.
A on nawet z górki się nie spędzał. Czego rozumiesz, jakie on hamulce musi mieć?
Hm.
Ja mówiłem, że jestem Kubicą, ale Kubica chociaż miał hamulce.
Dobra, w takim razie dziękujemy.
Ale wiesz, że oni dalej tu są?
No, to już zobaczymy w następnym odcinku. Ja chciałem jakieś emocje wzbudzić, a ty co? Tak, no.
A, zobacz! Zdziwił się chłopak. O nie! <laughs> Jednak się nie zdziwił. Patrz, nie ma.
No brawo, teraz...
Czekaj.
Myślisz, że nie wejdą, <laughs> rozumiem? Ej, dobry pomysł.
Czekaj, wyspowiadam ich.
Jaki właśnie, jaki wy...
Nie dało rady. Ale wszedł do mnie!
<laughs> Ale zboczony, patrz!
<laughs> Dobra.
Ale to jest zboczone. Dobrze, w takim razie dziękujemy. Zapraszamy na kolejny odcinek. Kontynuujemy tą historię. Zobaczymy, czy zgwałci nas, czy nie. Czy może chciał się po prostu bardziej, czy chciał nas po prostu lepiej poznać.
W tej kaplicy?
W tej kaplicy, tak. I w następnym odcinku, w następnym odcinku na pewno kogoś wyspowiadamy.
A my mieliśmy go wyspowiadać. A, to dlatego.
A na razie dziękujemy.
I naraczka.
Cześć.